Fallout to seria gier, która na zawsze zmieniła oblicze postapokaliptycznych R P G. Od swojej premiery w dziewięćdziesiątym siódmym roku ta legendarna seria przeszła długą drogę od klasycznego izometrycznego R P G po wprowadzenie pełnego trzy D. Dzisiaj przyjrzymy się temu, jak Fallout ewoluował, a jednocześnie cofnął się w rozwoju. W dziewięćdziesiątym siódmym roku pojawiła się pierwsza część Fallouta, wprowadzając graczy w mroczny, postapokaliptyczny świat, który urzekał swoją głębią i złożonością. Gra została stworzona przez studio Interplay Entertainment i została osadzona w alternatywnej rzeczywistości, gdzie po wojnie nuklearnej świat stał się pustkowiem, a ludzkość musiała walczyć o przetrwanie. Gra wyróżniała się świetnym turowym systemem walki, rozbudowanymi dialogami i niezwykle klimatycznym światem. Historia gry koncentruje się na postaci mieszkańca krypty, który opuszcza kryptę trzynaście, aby znaleźć system wodny ratujący jego społeczność. Gra była chwalona za swoją nieliniową strukturę, która pozwalała graczom podejmować decyzje mające realny wpływ na przebieg gry. System Special, czyli zestaw cech definiujących postać, stał się jednym z ikonicznych elementów serii. Natomiast turowa mechanika walki pozwalała na strategiczne podejście do starć z przeciwnikami. Fallout wprowadził również koncepcję karmy, gdzie decyzje moralne gracza miały wpływ na to, jak był postrzegany przez innych. Proces tworzenia Fallouta był wyzwaniem dla zespołu deweloperów, którzy musieli stworzyć świat z ograniczonymi zasobami technologicznymi tamtych czasów, a sama gra była inspirowana starszym tytułem Wasteland, również stworzonym przez Interplay. Ta głębia i złożoność rozgrywki uczyniła Fallouta jedną z najważniejszych gier R P G w historii. Gra sprzedała się w około sześciuset tysiącach egzemplarzy, dzięki temu Fallout stał się klasykiem, który położył podwaliny pod kolejne odsłony serii. Rok później, bo w dziewięćdziesiątym ósmym roku, na rynku pojawił się Fallout dwa, który rozwinął koncepcję pierwszej części. Gra była większa, bardziej złożona i pełna humoru, który na stałe wpisał się w D N A serii. Fallout dwa wprowadził więcej questów, postaci i możliwości eksploracji. Historia gry rozgrywa się osiemdziesiąt lat po wydarzeniach z pierwszej części i śledzi losy dziecka przeznaczenia. Jego zadaniem jest odnalezienie urządzenia o nazwie G E G, które może przywrócić życie na pustkowiach. Tworzenie Fallout dwa było trudnym procesem, głównie ze względu na presję czasu i ograniczenia budżetowe. Zespół deweloperów musiał pracować intensywnie, aby dostarczyć grę na czas. Nowe mechaniki takie jak uzależnienia, hazard czy możliwości zawarcia małżeństwa dodawały grze głębi i realizmu. Fallout dwa był również bardziej wymagający, co zmusiło graczy do bardziej strategicznego podejścia do walki. Mimo pewnych problemów technicznych, gra była chwalona za swoją głębię fabularną, jak i złożoność. Kontrowersje z grą obejmowały głównie właśnie błędy techniczne i niektóre treści, które były uważane za kontrowersyjne w tamtych czasach, takie jak na przykład niewolnictwo. Jednak te elementy tylko dodały grze autentyczności i surowości postapokaliptycznego świata. Fallout dwa sprzedał się w około czterystu tysiącach egzemplarzy, co było niższym wynikiem niż jego poprzednik, ale nadal uznano go za sukces. Gra rozwinęła i pogłębiła formułę serii, wprowadzając nowe elementy rozgrywki i rozwijając istniejące mechaniki. I dzięki temu przez wielu fanów jest uznawana za najlepszą odsłonę w całej serii.
Po dziesięciu latach od wydania Fallouta dwa, Bethesda Game Studios przejęła stery i w dwa tysiące ósmym roku wydała Fallouta trzy. Gra wprowadziła graczy w ogromny, otwarty świat, który mogli eksplorować z perspektywy pierwszej osoby. Była to radykalna zmiana w porównaniu do izometrycznego widoku wcześniejszych części. Fallout trzy osadzony jest na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, głównie w okolicach ruin Waszyngtonu. Gracz ponownie wciela się w mieszkańca krypty, który tym razem opuszcza kryptę sto jeden w poszukiwaniu swojego ojca. Przejście w trzeci wymiar łączyło się ze zmianami pewnych mechanik. Przykładowo system V A T S pozwalał graczom na zatrzymanie akcji i wybór celów w walce, co dodawało strategicznego elementu do dynamicznej rozgrywki. Same misje, podobnie jak w poprzednich częściach, opierały się w dużym stopniu na eksplorowaniu świata. Chociaż nowa odsłona uprościła wiele mechanik R P G, skupiając się bardziej na akcji i eksploracji, nadal zachwycała swoją fabułą i atmosferą. Najważniejsze było to, że wybory gracza faktycznie wpływały na rozwój fabuły i relacje z innymi postaciami. Sama gra sprzedała się w ponad dwunastu przecinek czterech milionach egzemplarzy, co było ogromnym sukcesem komercyjnym. Kontrowersje związane z trzecim Falloutem obejmowały głównie właśnie zmiany w mechanikach, które nie wszystkim fanom przypadły do gustu. Niektórzy tęsknili za klasycznym, izometrycznym widokiem i bardziej złożonymi mechanikami R P G. Dodatkowo w Niemczech i Australii wprowadzono cenzurę niektórych brutalnych elementów gry, ale pomimo tych wszystkich uproszczeń Fallout trzy zdobył liczne nagrody i uznanie krytyków, stając się jednym z najważniejszych tytułów dekady. Gra zrewolucjonizowała serię, ale zarazem oddaliła się trochę od korzeni, które uczyniły pierwsze części tak wyjątkowymi. W dwa tysiące dziesiątym roku premierę miał Fallout New Vegas, stworzony przez studio Obsidian, które złożone było z wielu twórców oryginalnych części Fallouta. New Vegas był prawdziwym hołdem dla klasycznych odsłon serii, wprowadzając bardziej złożone mechaniki R P G, rozbudowane dialogi i system reputacji, który wpływał na relacje gracza z różnymi frakcjami. Akcja gry toczy się na pustyni Mojave wokół ruin Nowego Vegas. Gracz wciela się w rolę kuriera, który zostaje postrzelony i pozostawiony na śmierć, a jego celem jest odzyskanie przesyłki, którą miał dostarczyć. Gra oferowała znacznie więcej wyborów i konsekwencji niż Fallout trzy, co przywróciło część głębi znanej z pierwszych odsłon serii. Proces tworzenia Fallout New Vegas był pełen napięć i wyzwań. Obsidian miał ograniczony czas na ukończenie gry, co prowadziło do licznych błędów i problemów technicznych w momencie premiery. New Vegas wprowadził również nowe systemy, takie jak tworzenie i modyfikacja broni, gotowanie jedzenia oraz znacznie bardziej rozbudowany system zarządzania zasobami. New Vegas sprzedał się w około dwunastu milionach egzemplarzy, co było imponującym wynikiem, zważywszy na kontrowersje związane z premierą gry. Ale wiele z tych problemów zostało naprawionych w późniejszych aktualizacjach, dzięki czemu New Vegas jest często uznawany za jedną z najlepszych odsłon w serii.
W dwa tysiące piętnastym roku Bethesda wydała bardzo wyczekiwanego Fallouta cztery, który wprowadził kilka dużych zmian w mechanikach gry. Fallout cztery skupił się bardziej na aspekcie akcji i budowaniu, wprowadzając system osad, którymi gracze mogli się zajmować, tworząc je i zarządzając. Ta nowa funkcja dodała grze nową warstwę rozgrywki, zachęcając do eksploracji i zbierania zasobów. Jednak spotkała się również z krytyką fanów, ponieważ nie miało to za dużo wspólnego z poprzednimi odsłonami. Akcja Fallouta cztery toczy się w postapokaliptycznym Bostonie, a dokładniej we wspólnocie. Gracz wciela się w rolę ocalałego z krypty sto jedenaście, który budzi się po dwustu latach od rozpoczęcia wojny nuklearnej i wyrusza na poszukiwanie swojego zaginionego syna. System walki został znacznie usprawniony, stając się bardziej dynamiczny i płynny. Niestety Fallout cztery przyniósł dalsze uproszczenia w mechanikach gry, które zniechęciły wielu fanów starszych odsłon. Zarówno podstawka, jak i kolejne dodatki opierały się w dużym stopniu na budowaniu, kosztem głębi fabuły i rozbudowanych dialogów. No właśnie, system dialogów. Został on potwornie uproszczony do kilku podstawowych opcji, które wyglądały przeważnie w stylu tak, nie, sarkazm, handel. Ograniczyło to interakcję z postaciami i zmniejszyło wpływ decyzji gracza na fabułę. W grze wprowadzono również nowy system craftingowy, który pozwalał na modyfikowanie broni, pancerzy i budowanie nowych struktur w osadach. Chociaż te nowe elementy były chwalone za dodanie głębi rozgrywce, wywołało to mieszane uczucia wśród fanów. Kontrowersje związane z Falloutem cztery obejmowały właśnie uproszczenia mechanik i mniej skomplikowane zadania, które były bardzo powtarzalne. Uproszczenia spowodowały, że gra faktycznie stała się bardziej przystępna dla nowych graczy, ale zarazem odrzuciła wieloletnich fanów serii. Największym krokiem w bok dla serii był wydany w dwa tysiące osiemnastym roku Fallout siedemdziesiąt sześć. Gra ta była pierwszą w serii, która skupiła się na rozgrywce wieloosobowej. Zamiast tradycyjnej, głęboko zarysowanej fabuły, Fallout siedemdziesiąt sześć postawił na współpracę i rywalizację między graczami w otwartym świecie. Akcja gry rozgrywa się w zachodniej Virginii i dzieje się najwcześniej ze wszystkich gier, bo zaledwie dwadzieścia pięć lat po wojnie nuklearnej. Decyzja o braku ludzkich N P C w grze na początku spotkała się z ogromną krytyką, ponieważ usunięto jeden z najważniejszych elementów serii, interaktywne dialogi i relacje z postaciami. Gra miała liczne problemy techniczne, takie jak błędy, problemy z wydajnością i brak zawartości, co wpłynęło na bardzo negatywny odbiór gry. Gra została również skrytykowana za mikrotransakcje i brak zawartości endgame. Bethesda jednak stopniowo wprowadzała aktualizacje i poprawki, dodając N P C i rozwijając fabułę oraz świat, co pomogło grze odzyskać część zaufania społeczności graczy. Mimo to sprzedaż gry była znacznie niższa niż poprzednich odsłon, szacowana na około półtora miliona egzemplarzy w pierwszym roku na rynku. Fallout siedemdziesiąt sześć zademonstrował, że eksperymentowanie z formułą serii może prowadzić do poważnych błędów, które zniechęcają fanów i krytyków. Gra była postrzegana przez wielu jako krok wstecz, który zaszkodził reputacji serii. I choć gra obecnie odbierana jest dużo lepiej, to nie można zapominać o tym, w jak okropnym stanie była na premierę i jak bardzo złym była produktem.
Seria Fallout przeszła naprawdę długą drogę, od klasycznych izometrycznych R P G ów po wielkie gry w otwartym świecie, które właściwie nie mają za dużo wspólnego z pierwowzorem. Przyszłość serii jest wielką niewiadomą, miejmy nadzieję, że Bethesda nauczy się na błędach i tym razem dostarczy nam produkt godny polecenia.